Tego miejsca choć parę słów. Pierwsze to ogromna wdzięczność wszystkim organizatorom tego dzisiejszego spotkania. To jest lekcja nieprzeciętna, puchta sama. Drugie, z jakiej racji troszeczkę tak zostałem uhonorowany. Bo w mojej wsi wykryto po strzelaninie u jednego z aktywistów partii, zginął on sam, a został postrzelony ciężko Ludwik Zelek. Ten człowiek według opinii lekarskiej powinien żyć. I tak UB przy rewizji w domu, gdzie go aresztowali, powiedzieli matce: matko, my ci tego syna wyleczymy. Miał przestrzelony żołądek. Na furmankę brzmiącej wszedł sam. Z furmanki blaskowej przeszedł do samochodu sam. I został zamordowany, bo to było w niedzielę rano, został zamordowany z niedzieli na poniedziałek na UB w Limanowej. Ponieważ propaganda układała różne sposoby, wymysły, żeby mącić ludziom w głowie. To dzisiaj nawet słyszałem od pana Wincentego Gawrona taką legendę, że UB przywiozło go na cmentarz i na tej drabince grabarza czekali, pilnując na wykopanie dołu i przysypanie ziemią. Tutaj za kwaterą wojskową jest mały obelisk. W nocy został zamordowany. Skąd to wiem? Bo tam był również aresztowany mój brat, a z bratem siedział w celi człowiek, który po zamordowaniu przy przesłuchaniu wlókł go za nogi po schodach z piętra, tam gdzie do niedawna był sklep papierniczy, nie było UB.
Wlókł go za nogi i zakopał w rowie lub w podwórzu, to już tego dokładnie nie wiem. Przy pomocy rodziny i jakichś dobrych ludzi, chyba przepłaconych, tak myślę, udało się, że grabarz limanowski w nocy przeniósł go we worku na plecach, był małej postury Litwin Zelek, i zakopał go tutaj za kwaterą. Oczywiście nie było żadnego napisu, ale rodzina wiedziała, między innymi Zelek Józef, brat jego, który pracował w PZGS. I tak się zaczęła hekatomba Żmiąckiej Organizacji Niepodległościowej, w której zginęło kilku młodych ludzi, wśród nich mój brat, kuzyn, znajomi, a według profesora Wierzbickiego, który opisał wszystkie te wydarzenia w rozdziale Żmiąca w pół wieku później, napisał, że związanych ludzi i cierpiących z tą organizacją było około 100. Wśród nich była moja siostra i brat. Bratu zażądali wyrok śmierci za przynależność do tej organizacji, a siostra za pomoc tej organizacji otrzymała 10 lat więzienia. Żyje jeszcze w Żmiącej. A ja prześledziłem i mam w domu dokumenty IPN-u, oczywiście przetrzebione, mam tego z 300 stron. To była organizacja w Żmiącej połączona z organizacją w Nowym Sączu, między innymi z tą organizacją, której kapelanem był ksiądz Gurgacz, jezuita, który został zamordowany na więzieniu Montelupich w Krakowie. Dlatego jestem tutaj i ogromnie się cieszę, że mogłem uczestniczyć, mimo że już mi troszkę siły odchodzą. Wszystkim za wszystko dziękuję, a za tą lekcję historii specjalnie, bo powiedział błogosławiony Jan Paweł II, gdy zanika pamięć, zanika naród. Dziękuję bardzo, przepraszam i myślę tak, że powinniśmy się spotkać tak, żeby było gdzieś cieplej.